Co jest w naszej torbie? Hmm, ta maska się przyda. Narysuj sylwetkę szaty. Elzo, przymierz to.
Okay.
Popraw krawędzie.
Hmm.
Wszyscy muszą nosić maski. Biedactwo, co ci się stało? Dzisiaj jest zmiana doktor Longlegs. Nadszedł czas, by zobaczyła pacjentów. Następny proszę. W drzwiach pojawił się Sonic. Przez nieostrożne bieganie doznał kontuzji. Potrzebuję bandaża. Spójrzmy na twoją kartę. Doktorze, potrzebuję bandaża. To łatwe. Czy wiesz, co leczy lepiej niż bandaże? Mocne uściski. Przytuliła jeża swoimi długimi ramionami. Hurra! Jestem zdrowy! Elzo, co się stało? Doktorze, nie czuję się najlepiej. Gdzie są moje siły? Mój uścisk wyleczy wszystko. Przytuliła Elzę. Co za miły uścisk. Ups, coś poszło nie tak. Elza ma długie ręce. A czy to tak ma być? Normalnie przytulanie nie ma skutków ubocznych. To interesujące. Zróbmy jej nowy wygląd. Kochanie, gdzie jesteś? Przygotuj drut. Rama jest gotowa. Wybierz balony. Wycinamy koło z błyszczącej tkaniny. Dodaj frędzle. I złote płatki śniegu. Gdziekolwiek pójdzie Elza, pójdzie za nią jej mroźny ślad. Zajmijmy się uchwytami. Śnieżno-białe rękawiczki z koronkowymi mankietami nadały jej wyjątkowy wygląd. Olaf jest w pałacu całkiem sam. Elza jest w szpitalu i jest mi tak smutno. Filiżanka kawy i książka. To w tej chwili moi jedyni przyjaciele. Gdy nagle długie ramiona wyciągnęły do niego ręce. A, kto tam? Zgadnij. O, nareszcie wróciłaś. Twoje ramiona są takie długie. Tak, to prezent od mojego lekarza. Co czytasz?
Hmm.
Tylko bajki. Ja też wezmę książkę. Z takimi długimi ramionami łatwo sięgnąć do półki.
Hmm.
Co tam jest? Druk jest zbyt mały. To jest trudne. Potrzebuję okularów. Dostała to, czego potrzebowała. Tak lepiej. Nowe moce są bardzo przydatne. Zmień butelkę w huśtawkę.
Udekoruj za pomocą gwiazdek i dżetów. Plastikowe kosze zastąpią siedziska. Wow! W środku panuje prawdziwa wrzawa. Ten brokat jest hipnotyzujący. Dzieci z radością pokochają huśtawkę. Siostry spacerują po parku. Dzieciaki to uwielbiają. Chcę iść tam. Ja też. To będzie fajne. Nagle coś poszło nie tak. Utknęły na górze. A, pomocy! Jak możemy zejść na dół? O nie, jak mogę ich stamtąd wyciągnąć? Elsa przychodzi na ratunek. Sięgnęła po dzieci. Teraz są wolne. Już dobrze, są bezpieczne. O, twoje cudowne ramiona uratowały moje dzieci. To kolejny dobry uczynek Elsy. Wytnij kawałek sztucznego futra. Zszyj brzegi. Owiń rękaw taśmą. Przymocuj dodatek na wstążce koralików. Ale długi rękaw.
Wow.
To jest właśnie to, czego potrzebujesz do super długich ramion. Och, jest tak zimno. Te krótkie rękawiczki to za mało. Przesadziłam z zimnem. W pobliżu znajdowała się jurta. Witam, czy mogę się trochę ogrzać? Oczywiście, nieznajoma. Poczęstuj się gorącą herbatą, to cię rozgrzeje. Dziękuję, jest pyszna. Weź to na drogę. Dostałam tę skrzynię od babci. Dziewczyna otworzyła wieko. Co my tu mamy?
Hmm.
To długa, puszysta mufka. Idealnie pasuje do długich ramion Elsy. Jest piękna i bardzo ciepła. Cieszę się, że spodobał ci się mój prezent. Opróżnijmy pudełko mentosów. Wytnij trzy otwory. Opraw kółka. Kolory się zmieniają. Zamocuj pionowy stojak, połącz patyczki w kształt litery T. Te faliste detale pasują idealnie. Na krawędzi znajduje się sygnalizacja świetlna. Wszędzie jest lód. Te malutkie kucyki mają zepsutą sygnalizację świetlną. Kiedy przejść przez ulicę? Nic nie jest jasne. Kolory się pomieszały. Kierowcy byli zdezorientowani i doszło do wypadku. Pomocy, mamy kłopoty! Wołanie o pomoc spowodowało, że Elsa teleportowała się do ich świata. Swoimi długimi ramionami Elsa przewróciła samochód i naprawiła sygnalizację świetlną. No, tak lepiej. Teraz wszystko jest jak dawniej. Dziękujemy, Elzo. Teraz ma mnóstwo zabawnych przyjaciół.
Zrób fantazyjny żyrandol. W przezroczystym blacie umieść diodę L E D. Udekoruj detale wstążkami z dżetami. Teraz mamy wzory z drutów. Co za wspaniały żyrandol! Pokoloruj sople na niebiesko. Jest pięknie! Wszystko się błyszczy. Dodaj ogromne kryształy. Żyrandol wenecki będzie ozdobą wnętrza. Olaf jest zajęty dekorowaniem sali. Przygotowuje się do uroczystości. Nasz stół jest ustawiony, żyrandol jest włączony. Albo nie, nie świeci się. A, chyba przepaliła się żarówka. Wymienię ją zaraz. Będę musiał użyć śruby. O nie, jest za wysoko. Olafie, co to za hałas? Nie mogę dosięgnąć żyrandola. Głuptasku, powinieneś mnie zawołać. Z moimi długimi ramionami to łatwe. Sala rozświetliła się światłem. Sukces! A oto przyjaciele. Hej, jesteśmy na czas?
Hey.
Oczywiście. Cieszę się, że tu jesteście. Przytulmy się. Wytnij kilka tulei. Umieść je na kartonowych wykrojach. Ustaw billboard. Pomaluj wszystko na srebrno. Ukryjmy podpory pod kamykami. Przymocuj latarkę. Billboard Lalilu jest widoczny i w dzień, i w nocy. Pracownica próbuje postawić nowy billboard. Muszę ostrożnie wejść na górę. Zostawię te wiadra. Ale nadal mi nie wychodzi. Ledwo sięgam pędzlem. A! Och, to nie jest łatwa praca. To zadanie zdecydowanie nie jest łatwe. Wszystko dobrze? Pomogę ci wstać. Dziękuję. Jeśli nie powieszę billboardu, mój szef będzie wściekły. Nie dopuszczę do tego. Spójrz na moje ramiona. Zróbmy to razem. Dziewczyny zaczęły pracować. Trochę wysiłku i billboard jest już na górze. Tak, udało się. Jesteśmy świetną drużyną. Odwiedźmy złomowisko. To tutaj mieszka nasza kolejna gwiazda. Ten kotek zaplątał się w drut. Słyszę miauczenie. Kto ma kłopoty? O, biedaku, pomogę ci. Przerażona dziewczyna wyskoczyła z toalety. Kochanie, czy wszystko w porządku? Nie martw się. To tak wiele dla mnie znaczy. Lalilu, proszę, pomóż mi. Zakręć drut. Teraz mamy sprężynę. Udekoruj ją kryształami lodu. Cudowna bransoletka i to wykonana ręcznie.
Elzo, to jest prezent dla ciebie. Przymierz! Wow, to bardzo nietypowa bransoletka i pasuje. Dziewczyny szybko się zaprzyjaźniły. Dobre uczynki wracają po stokroć. Zmień zatyczkę w magiczny gong. Wow, w centrum pojawił się magiczny kryształ. Zrób stojak z tektury i patyczków. Zawieź gong na łańcuchu. Stelaż został pokryty kamykami. Mech porasta wszędzie. Zawieź kij. Dźwięki gongu mają magiczne właściwości. Elza jest zmęczona chodzeniem z długimi ramionami. Jest fajnie i w ogóle, ale nie czuje się sobą. Magiczny owad wskazał jej magiczny gong. Elza posłuchała rady. Za krzakami czekał na nią zaczarowany gong. Księżniczka chwyciła za różdżkę, uderzyła z całej siły w instrument. Pojawiła się magiczna mgła. Kończyny Elzy wróciły do normy. Tak, znów jestem sobą. Super! Spróbuję wykorzystać moją moc. Zadziałało! Długie ręce są lepsze dla lekarza niż dla mnie.